Witaj na kolejnej lekcji z kursu maturalnego z chemii. Jesteśmy w dziale chemia fizyczna i to jest już czwarta lekcja tej playlisty, gdzie zajmiemy się reakcjami egzo- i endotermicznymi, może nawet ogólnie egzo- i endoenergetycznymi oraz pojęciem entalpii, jakimś przynajmniej wprowadzeniem do funkcji stanu. Nie wiem, czy temat ogólnie funkcji stanu będę na tym kanale rozwijał, przynajmniej nie wiem, czy to będzie teraz, ale być może kiedyś też będą nieco bardziej zaawansowane filmiki wiedzowo z tej chemii fizycznej. Na początku po prostu zobaczmy sobie na dwa wykresy, jakie mamy tutaj przedstawione. I od razu mówię, że jeden z tych wykresów jest to wykres, który przedstawia nam zmianę energii w czasie dla reakcji egzoenergetycznej, a drugi z tych wykresów dla endoenergetycznej. Więc jak się domyślasz, musisz na maturze umieć odróżniać, który wykres to tak naprawdę jaki typ reakcji chemicznej. Często zamiast tych literek E są literki, tutaj zamiast energia substratów jest H i tu jest delta H. Będziemy to traktować trochę zamiennie, ale sobie też o tym powiemy trochę w kolejnym punkcie. No dobrze, zobaczmy sobie na ten pierwszy wykres. Co on nam mówi? Zobaczcie, mamy tutaj energię. Mamy, zaczynamy sobie od tego miejsca, czyli od energii substratów. No i poprowadzili nawet taką ładną, przerywaną linię prostą, która nam oznacza energię substratów. No i mam nadzieję, że już wiesz z lekcji o kinetyce i o katalizatorach, czym jest energia aktywacji, że to jest energia, jaką muszą pokonać substraty, żeby w ogóle reakcja mogła zajść. Jeśli my tej górki nie przeskoczymy, to reakcja nie zajdzie. No i proszę zobaczyć, startujemy od pewnej energii bazowej substratów, pokonujemy tą energię aktywacji i spadamy. I teraz w zależności jak my nisko spadniemy, to będziemy rozróżniać reakcję egzo i endo, no energetyczną, jeśli mówimy o energii całkowitej. Gdybyśmy tylko mówili o cieple, to, to wtedy by było termiczne. E, więc w tym przypadku, zobaczcie, my kończymy nasz wykres niżej niż energia substratów. Tutaj energia substratów idzie, a my zjeżdżamy jeszcze, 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 jeszcze niżej. Co to znaczy? To oznacza, że energia końcowa, czyli ta energia no, końcowa są produkty, no bo o to chodzi w reakcji chemicznej, żeby właśnie substraty zamieniać w produkty, że energia tych produktów jest mniejsza niż energia substratów. Czyli gdybyśmy sobie chcieli wziąć faktycznie delta E, my też wiemy, czym jest delta, bo też już na lekcji bodajże pierwszej to wyjaśnialiśmy, czym jest delta, czyli od stanu końcowego odejmujemy stan początkowy.
To co tu się stanie? Jeśli odejmiemy energię produktów od energii substratów, to energia produktów jest mniejsza, bo spadliśmy bardzo nisko. Energia substratów jest większa, czyli energia produktów minus energia substratów, czyli inaczej delta E jest ujemna. Zmiana energii jest ujemna, co znaczy, że układ faktycznie traci energię, no bo bardzo nisko spadł. A jak my to odbieramy, jeśli układ traci energię? Odbieramy to jako ciepło, no bo układ może na przykład oddawać energię w sposób ciepła. Więc jeśli jest jakaś reakcja chemiczna i widzimy, że probówka się nagrzewa, tak? Bo ta zawartość probówki robi się bardzo, bardzo ciepła. To znaczy, że ta energia produktów spadła bardzo nisko i tą nadwyżkę energii, tu jest to strzałką zaznaczone, trzeba było jakoś oddać, na przykład w przypadku światła, czy w przypadku reakcji endotermicznej ciepła. Więc proszę sobie tutaj to uzmysłowić, że jeśli wykres kończy się niżej niż zaczyna, jest to przedstawienie graficzne dla reakcji egzoenergetycznej. Tutaj jest odwrotnie, proszę zobaczyć, mamy energię substratów, pokonujemy energię aktywacji i gdzie lądujemy? Wyżej niż początkowa energia substratów. Tutaj niżej lądowaliśmy, tutaj lądujemy wyżej, czyli produkty jakoś zgromadziły tą energię w sobie. Więc w tym przypadku, gdybyśmy od stanu końcowego, bo ciągle nas interesuje ta delta, od stanu końco-, końcowego, czyli od produktów odjęli substraty, w tym przypadku energię produktów od energii substratów, to tym razem od większej liczby odejmujemy mniejszą, więc zmiana energii jest dodatnia, układ uzyskuje energię i my to po prostu odbieramy, że ok, musieliśmy na przykład coś podgrzać my z zewnątrz, żeby ta reakcja zaszła. W tym przypadku to reakcja nas grzeje, a w tym wypadku to trochę my grzejemy reakcję. Mam nadzieję, że teraz te wykresy są dla Ciebie jasne, który jest dla endo, który dla egzo i dlaczego. Jak już mówiłem, tutaj równie może być zamiast E produktów, E substratów delta E, H produktów, H substratów i delta H. A cóż to takiego jest to H? Okazuje się, że H jest to jedna z wielkości, jedna z parametrów termodynamicznych i nazywamy to entalpią reakcji chemicznej. Przykładowo, będziemy sobie na przykład liczyć zmianę entalpii w jakiejś reakcji chemicznej. Ale zanim sobie powiemy, czym tak naprawdę jest ta entalpia, to entalpia należy do większej grupy parametrów, czyli jest funkcją stanu. I sobie powiemy, co to w ogóle funkcja stanu jest, bo entalpia jest przykładem funkcji stanu. Funkcją stanu jest chociażby jeszcze S, entropia, G, entalpia swobodna, F, energia swobodna, więc tych funkcji stanu trochę jest. Ale żeby sobie wytłumaczyć, czym faktycznie jest funkcja stanu, Pewną analogię teraz prześledźmy. Co mamy tutaj na obrazku? To jest taki znak drogowy, który informuje nas, że jest odcinkowy pomiar prędkości. To znaczy, że w jednym punkcie jest zarejestrowane, kiedy my wjeżdżamy. My sobie podczas tej drogi jedziemy, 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 jedziemy i dopiero jak wyjedziemy z tego odcinka, to jest drugi rejestrator, on rejestruje, że my wyjechaliśmy i na podstawie tego, jak, w jakim czasie my to zrobiliśmy, no to on sobie wylicza, załóżmy, tą średnią prędkość. Czyli co? Czyli nas tutaj interesuje w takim odcinkowym pomiarze tak naprawdę początek i koniec. No bo tu mamy punkt kontrolny i na końcu mamy punkt kontrolny. To, co się dzieje pomiędzy, czy my będziemy jechać <clears throat> bardzo szybko, a później sobie na przykład będziemy po prostu, zatrzymamy sobie auto e, przez chwilę, czy będziemy jechać z jednostajną, dość wolną prędkością, załóżmy, że po prostu te rejestratory tego nie rozróżnią, no bo nie interesuje tych rejestratorów to, co robimy podczas, tylko interesuje stan początkowy i końcowy. I to samo tyczy się funkcji stanu. Funkcje stanu są to takie parametry termodynamiczne, czyli takie e, wielkości, gdzie nas interesuje stan końcowy, stan początkowy i różnica między nimi. My e, bazujemy w życiu w większości na, nie na funkcjach stanu, tylko na takich parametrach, które właśnie nie są funkcjami stanu. Załóżmy, jeśli chcę zmierzyć temperaturę, to ja nie muszę zmierzyć temperaturę w jednym punkcie, później, nie wiem, poczekać i zmierzyć w drugim punkcie i to jakoś odejmować dziwnie. Nie, przykładam daną, dany czujnik z termometru i po prostu pokazuje mi bezpośrednio, jaką mam teraz w tym punkcie te temperaturę. Podobnie masa, mogę sobie stanąć na wadze i ja wiem po prostu od razu, ile ważę teraz. A funkcję stanu to takie trochę trzeba dookoła kombinować, czyli musimy najpierw na końcu, na początku i to, jak się te funkcje stanu po prostu zmieniają podczas, to tak naprawdę nie ma wpływu na ten końcowy wynik. W sensie interesuje nas tylko punkt końcowy i początkowy. Co będzie pomiędzy, nie ma to większego znaczenia. No i cóż to jest w końcu to delta H? Delta H będzie się odnosiło właśnie do energii cieplnej, a dokładniej możemy sobie powiedzieć, że jest to zmiana efektu cieplnego, czyli właśnie to w sumie o czym mówimy, tak? My ciągle gdzieś tam się kręcimy teraz wokół ciepła, coś oddało, coś pobrało ciepło, tylko entalpia sobie po prostu zastrzega, że to się dzieje po prostu pod stałym ciśnieniem. Jeśli ta wymiana ciepła jest pod stałym ciśnieniem, to możemy po prostu traktować jako zmianę entalpii. To jest taki warunek, który musi być spełniony po prostu, żeby to ciśnienie było stałe.
No dobrze, w takim razie, skoro mniej więcej wiemy, czym jest entalpia, że możemy po prostu ją trochę sobie tak uświadamiać jako zmianę efektu cieplnego, po prostu jako ciepło oddane, ciepło przyjęte. W takim razie e, zobaczmy sobie. Mamy reakcję chemiczną. Reakcję chemiczną syntezy cząst-, e, po prostu wody. E, no i mamy, mm, mamy taką daną, że zobaczcie w ogóle na stany skupienia, bo to jest ważne w tym dziale, że mamy wodór gazowy, tlen gazowy, woda powstaje ciekła. No i zmiana entalpii. Takie kółeczko na górze oznacza, że to są warunki standardowe. Zmiana entalpii standardowej em, wynosi minus dwieście osiemdziesiąt sześć kilodżula na mol. E, co to oznacza? Że żeby po prostu otrzymać jeden mol wody, tu zobaczcie, otrzymujemy dwa mole wody tak naprawdę, ale gdybyśmy chcieli, trzeba było dwa razy więcej, ale gdyby nas interesowała po prostu reakcja, gdzie otrzymujemy mol wody, to wtedy zostanie, uwaga, wydzielone czy pochłonięte dwieście osiemdziesiąt sześć kilodżuli ciepła. No skoro tu jest minus, a my wiemy, że ujemna zmiana była tutaj, ujemna zmiana, układ traci energię, więc <clears throat> to jest reakcja egzoenergetyczna. Więc tak naprawdę układ, żeby powstał mol wody, musiał pochłonąć dwieście osiemdziesiąt sześć kilodżuli energii. E, nie pochłonąć, tylko oddać, tak? Bo to jest reakcja egzo, czyli na zewnątrz, czyli układ nam oddaje energię w postaci dwieście osiemdziesiąt sześć kilodżuli. Ten minus oznacza, że energia jest oddawana, gdyby było plus, oznaczałoby, że energia jest pochłaniana. No dobrze, idźmy dalej. Powiemy sobie teraz o takich dwóch prawach, które wyglądają strasznie, szczególnie to prawo Hessa, ale mam nadzieję, że to nie będzie w sumie takie trudne do zrozumienia. E, tymi wszystkimi, tą całą termodynamiką tych reakcji chemicznych, czyli czy ciepło jest oddawane, przyjmowane, jeśli tak, to ile, e, w przeliczeniu na co, e, tak naprawdę rządzą odpowiednie prawa. No i poznamy sobie dzisiaj prawo Hessa i prawo Lavoisiera. Prawo Lavoisiera mówi nam po prostu o tym, że jeśli przemiana jakiejś reakcji w prawo jest z minusem, to przemiana tej reakcji w drugą stronę jest z plusem. I to tylko to. Zobaczcie, synteza tlenku węgla cztery to jest minus trzysta dziewięćdziesiąt trzy i pół kilodżula, tak w przeliczeniu oczywiście w domyśle na jeden mol. Zaś jeśli mówimy o reakcji odwrotnej, czyli rozkład dwutlenku węgla na węgiel i na tlen, to wtedy mamy, uwaga, plus, czyli jest to endo, czyli trzeba po prostu dostarczyć energii, żeby rozwalić C O dwa, trzeba było dostarczyć trzysta dziewięćdziesiąt trzy i pół kilodżula. Zaś synteza daje nam tyle energii.
A ten rozkład zabiera nam tyle energii, tak? Więc żebyście dokładnie wiedzieli, o co chodzi z tym plusem i minusem i faktycznie, że reakcja prawo w lewo różni się tylko i wyłącznie znakiem. Dobrze, no jeszcze prawo Hessa plus, plus przykład obliczeniowy, bo myślę, on będzie tutaj taki dość istotny. Słuchajcie, to jest tak naprawdę to, to, to ciągle powtarzamy. Ten wzór wygląda pewnie jakoś kosmicznie, nie? Trochę tak chemia fizyczna wygląda, że wygląda bardzo trudno, ale w swoich naprawdę fundamentach nie jest jakoś wybitnie złożona, po prostu straszy nas trochę tymi wzorami. Żeby obliczyć entalpię reakcji, trzeba, uwaga, to jest znak sumy matematycznej, trzeba zsumować entalpię tworzenia, entalpię molowe tworzenia. E, tak, tutaj mamy tworzenie, tu mamy entalpię, to oznacza molowe, to kółeczko, że w stanie po prostu standardowym, mnożąc przez współczynniki stechiometryczne i odjąć od tego sumę um, moli, no bo to są współczynniki stechiometryczne, tak? E, jeśli będą wynosiły jeden, to mnożymy razy jeden, pięć, to mnożymy razy pięć. Dla substratów też entalpię tworzenia molowe w właśnie tych standardowych, w stanie standardowym. Jak zrobimy sobie przykład, proszę mi uwierzyć, że będzie to teraz prostsze. Ważne, że od produktów odejmujemy substraty. Delta, tak? Koniec minus początek. Na razie jakby mo- może to. No i cóż, mamy przykład zadania i proszę sobie zobaczyć. Na podstawie niżej podanych równań reakcji i mamy podane trzy różne reakcje chemiczne, mamy podane dla każdej z tych reakcji chemicznych zmianę ich entalpii, czyli możemy sobie, proszę, proszę sobie zobaczyć, że każda z tych zmian entalpii jest ujemna, to oznacza, że każda z tych reakcji jest egzo, jest egzoenergetyczna, prawda? Oblicz, ile wynosi entalpia tworzenia wody. Skorzystamy sobie z tego wzoru. W jaki sposób? Zobaczcie, to jest nasza główna reakcja chemiczna. To. I teraz ta główna reakcja chemiczna, jaką tutaj mamy, możemy jej entalpię policzyć w taki sposób. Zgodnie z tym wzorem. Entalpia tworzenia C O dwa, tu jest suma, dodać entalpia tworzenia H dwa, oczywiście razy jeden razy jeden, bo to są te współczynniki stechiometryczne i to już mamy, ten człon mamy załatwiony, tak? Mamy po prostu e, sumę entalpii tworzenia, czyli zaczynamy od produktów, czyli jeszcze raz, czyli mamy zmianę entalpii, e, entalpia tworzenia C O dwa, dodać entalpia tworzenia H dwa, minus, bo to jest we wzorze, entalpia tworzenia H dwa O, dodać entalpia tworzenia C O.
I co my mamy? My mamy już całą reakcję chemiczną, czyli my wiemy, proszę tutaj zauważyć, że nasza cała reakcja chemiczna, czyli to, co sobie teraz mówiliśmy, równa się. I dokładnie to powiedziałem. Jest to entalpia tworzenia C O dwa, dodać entalpia tworzenia wodoru, produkty załatwione, ogromny minus i w nawiasie substraty. Entalpia tworzenia C O, dodać entalpia tworzenia H dwa O. Tak się składa, że my już mamy entalpię tworzenia całej reakcji. Więc nasza cała reakcja, czyli minus czterdzieści jeden, to się równa. No i podstawiamy ze wzoru. Entalpia tworzenia dwutlenku węgla molowa to jest minus trzysta dziewięćdziesiąt trzy i pół. Mamy to. Dodać entalpia tworzenia wodoru. Zobaczcie, tego tutaj już nie ma. Dlaczego? Bo entalpia tworzenia pierwiastków, w sensie na przykład H dwa O dwa cząsteczek, tak naprawdę z tych pierwiastków wynosi zero. Okay? Dlatego w ogóle nie ma tutaj tego członu. Tu jest po prostu entalpia tworzenia C O dwa. Może być dodać zero, ale to dodać zero po prostu pominąłem. Idziemy dalej ze wzorem. Minus i otwieramy nawias. I jesteśmy teraz po stronie substratów. Entalpia tworzenia C O. Mamy ją podaną tutaj, to jest minus sto dziesięć i pół. Dodać entalpia tworzenia wody, właśnie o nią pytają. Czyli plus delta H w warunkach standardowych wody w stanie gazowym. No i po prostu mamy równanie z jedną niewiadomą, tak? Czyli ym, zmiana y, tutaj tej entalpii y, dla wody w stanie gazowym to jest czterdzieści jeden minus trzysta dziewięćdziesiąt trzy i pół plus sto dziesięć i pół, co nam daje minus dwieście czterdzieści dwa kilodżule na mol tak naprawdę, no bo obliczyliśmy to po prostu na jeden mol wody. Skorzystaliśmy z prawa Hessa. Jeszcze raz, produkty minus substraty i to wystarczy. O tym nam mówi ten wzór tak naprawdę, że tak trzeba to zrobić. Minus dwieście czterdzieści dwa. E, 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 e. Dobrze, więc to jest też ujemny wynik. O to mi chodzi, że wynik jest też ujemny, więc ta entalpia, gdybyśmy chcieli właśnie to, co mówiliśmy, sobie wytworzyć to w tych warunkach wodę, no to wtedy jest minus, więc energia byłaby wydzielana do otoczenia, czyli reakcja jest egzoenergetyczna. No dobrze, mam nadzieję, że jest to jakoś zrozumiałe, to o czym dzisiaj mówiliśmy, czym jest funkcja stanu, czym jest entalpia. Nie będziemy teraz się skupiać na tym, czym jest entropia jako miara nieuporządkowania układu, czym jest entalpia swobodna jako coś, parametr, który nam definiuje, czy reakcja jest samorzutna, czy nie jest samorzutna. Oczywiście, wiecie, jak zwykle można temat rozwinąć. Na początku wystarczy nam ta wiedza do dalszej naszej przygody z, z chemii fizycznej.
Tymczasem zapraszam na, na kolejne lekcje, zapraszam na mojego Instagrama, zapraszam na mojego Facebooka, zapraszam do kontaktu. Dziękuję, z mojej strony to wszystko. Do zobaczenia, do usłyszenia.